Zobaczcie, przyjechaliśmy w przepiękne miejsce. To jest ten kościółek w Orebiczu, do którego się wjeżdża tak, <laughs> pod górę. Ten kościółek, słuchajcie, pokazywał Makłowicz w swoim jednym z odcinków z Chorwacji. Widać ten kościółek z drogi, ale po prostu trzeba dobrze uważać i nie przegapić wjazdu. Stąd rozno, rozciąga się przepiękny widok, przepiękny widok na Chorwację. Kościółek zaraz Wam pokażę. Widok jest po prostu zapierający dech w piersiach. Zobaczcie na dole, jaka przepaść i jak to wszystko, jak ten kościół jest bardzo u góry. Tu mamy przepaść, tam mamy las, Adriatyk, wyspy. To przed nami to jest wyspa Badia. Tam, jeżeli Was interesuje, to możecie sobie zobaczyć, tam są ym, jelenie. Więc może tam też popłyniemy, zobaczymy. No pięknie tu w środku. No, nie wiedziałam, że tutaj tak pięknie w środku.
Mhm. Muzeum, a potem tam muzeum. No to chodźcie tu.
Mhm.
I tam się dzielnie zostanie psem nieźle. Dzielny syn.
Nieźle. Wejść na jeszcze na drugie piętro, zobaczymy, co jest u góry. Też różne statki. Wow, jakie wielkie. Nina, zobacz, jaki żyrandol.
Każdy robi zdjęcie żyrandolu. Pięknie.
Zobaczymy, jaki widok przez okno. Mm, widok jest na dziedziniec. Mhm.
Tu oddzielny film normalnie. Nie ma
Mhm.
Tu masz Korczulę, tu masz Miliet.
A Korczulaka inna. W ogóle ma inny kształt niż teraz.
No tak, tak może myśleli, że tak wygląda, tak, tak narysowali mapę. Tu masz Pag. To jest Pag.
Mhm.
Nie. Tu jest Pag chyba.
Mhm.
Mhm.
Kochani, mam nadzieję, że Wam mniej więcej pokazałam, jak wygląda w środku. Warto wejść. trzydzieści kun chyba wejście od dorosłej osoby kosztuje. Zobaczcie, tutaj widać cały ten kościółek, ale jeszcze pokażę Wam przód. Tam jest wyspa Korczula. Tutaj ją bardziej widać. A zobaczcie za nami, co jest. No, teraz chodź, Ninusiu, pójdziemy sobie. Tu jeszcze jest na dole jakieś zejście, można sobie też spacerować, ale my chyba nie będziemy tam chodzić.
Grzeczny bądź.
Naprawdę warto tutaj przyjechać, warto odwiedzić to miejsce, bo widoki, <laughs> widoki są przepiękne, przepiękne.
I można.
O, teraz Wam pokażę po prostu kulminację wszystkiego. Zobaczcie.
Tam jest zejście na dół.
Tam macie Korczulę.
Korczula.
Tam, tam jest Korczula, tam jest Badia, tam są pojedyncze wysepki. A tu jest, słuchajcie, widok na cały Orebić i na port.
Tu możemy wejść. I też zejście.
Tak, i zejście na cały Orebić i na port, w którym akurat stoi Jadrolinia.
O, mały kiełbuś na nim stoi.
Obłędny widok, obłędny.
Nie wiem.
Tutaj, słuchajcie, leżą piraci. Zobacz, jakie daty. tysiąc osiemset siedemdziesiąty siódmy rok. No tutaj piraci założyli Orebicz. Piraci przypływali i założyli to miasto.